Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, dzisiaj ze mną jest Teo.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jesteśmy w su super luksusowym samochodziku, jakim jest y, chyba jakieś coś w stylu Ferrari. Y, I zabieram dzisiaj Teo na randkę. Będzie romantycznie.
Tak.
Oczywiście, że tak.
Hmm. Jak nie dostanę znowu... Z...
Przepraszam.
No miałeś się zachowywać dzisiaj, wiesz?
Tak, no to jest randka, słuchajcie, także postaramy się to zrobić profesjonalnie.
<laughs>
E, czekajcie.
Kulturalnie. Ja się chcę przygotować. Proszę mnie zabrać do, do, do miejsca, gdzie mogę się przebrać.
Oj, przepraszam tutaj. Zapiłaś pasy w ogóle?
Nie.
A to dobrze, najwyżej umrzesz. Znaczy ten. <laughs> Wylecisz przed przednią szybę.
Ja wiem, że bezpieczeństwo ponad wszystko na randce, ale to chyba nie do końca to mieliśmy na myśli.
Fajne auto. Co? No jest bezpieczny? Nie jest bezpiecznie?
Co?
O co ci chodzi?
Nie, no jest, bardzo.
Czekaj, bo tutaj muszę znaleźć dobry sklep. Sekunda, zaraz znajdę dobry sklep.
Tylko taki, żeby mnie ceny nie zabiły, hello.
Nie no, jak jeździmy Ferrari, to wiesz, to na spokojnie.
Ja, ja, ale ja z ubogiej dzielnicy jestem. <laughs>
A ja stawiam, także wiesz, nie ma problemu.
Aha.
Jasne, że tak. Znaczy na niby, nie? Tak w rzeczywistości ona i tak musi zapłacić. Ale nie szkodzi. No. Do luksusowego sklepu cię wezmę.
Mhm. Może, może uda mi się kupić pończochy.
O.
Ja cię.
Widzisz? Proszę bardzo.
No super.
Albo nie, tu zaparkuję. Oj!
<laughs>
<laughs> Przepraszam. Chciałem zaparkować, żeby łatwiej się wyjechało, wiesz?
Ja.
<laughs> Przepraszam. O, to, to ja będę tutaj. Nie, czekaj, tutaj jakoś tak. O. <laughs> To ja zaparkuję, a ty się schowaj na bezpiecznie, wiesz?
Nie, ty... Tak, ja, ja już właśnie to stwierdziłam, że tak będzie naj, najlepiej.
Dobra.
Co ja chcę?
Słuchajcie, ogólnie rzecz biorąc, randka wychodzi na to, na to, że nasza randka będzie wyglądała tak, że <clears throat> Teo, jak się tylko ubierze już, ładnie, <laughs> to biorę do szpitala na początku. Trochę zakrwawiona jesteś, wiesz? Będą, będą jej zszywać twarz, ręce, nogi, będę im zszywać, doszywać. No. Niestety, tak to wygląda. Ja zobaczę, czekajcie, może tutaj będę, zdejmę kolczyki sobie też jakoś ładnie się ubiorę, czy coś może.
Boże, ty na tego szpitala to mnie weź na operację plastyczną, a nie.
<laughs> Na plastykę mówisz? Wybierz sobie tam jakiś gotowy strój, czy coś w tym deseń, jakiś, nie wiem. <clears throat> Tam jest strasznie duży wybór ogólnie rzecz biorąc.
No, to sobie trochę poklikam chociaż. A.
<clears throat> Zobaczmy jakieś tutaj, co tu mamy. <clears throat> O! Złoty typu kordel. A. Są jakieś inne? Coś kupiłem kiedyś? O, tutaj coś jest. O, złoty łańcuch. Złoty łańcuch. To jest to, co noszę na sobie.
Czekajcie, kolczyki to ja może zdjął. <clears throat> Bez kolczyków, o. Tak jest. Chociaż z drugiej strony.
Okej.
Co, już gotowa jesteś?
No.
A, to już wychodzę.
Mm.
<laughs>
<laughs> Ale dupką kręcę, jak idę.
O rany.
Teraz jestem w szpilkach, to nie mogę biegać, to wiesz.
Wsiadaj, wsiadaj.
Mhm. Opcja na wampa dzisiaj.
Ale czekaj, bo ja chcę prowadzić. Ja, ja tu jestem panem, czekaj.
No to...
<coughs>
<laughs> Leżeć.
No. Z drugiej strony gdzieś się przesiadasz.
Ach, ach ci mężczyźni.
Boże, moje auto to ja prowadzę, prosta sprawa, no.
No, no.
Dobra, wezmę cię w romantyczne miejsce oczywiście. Czekaj, gdzie są...
Oczywiście.
Jezus Maria, gdzie to są romantyczne miejsca? Są jakieś romantyczne miejsca?
I ten motyw, w którym właśnie drapiesz się z tyłu głowy, nie?
<laughs> Wiesz co, pójdźmy najpierw do sklepu. Najpierw do sklepu pójdziemy. Ja bym się wziął do restauracji, ale wszystkie są zamknięte o tej godzinie. I w tej dzielnicy. No dobra, w tej dzielnicy są same burdele, nie ma po prostu restauracji.
<laughs>
E, więc wezmę cię do, e, do tego, do Żabki.
Okej.
No, znaczy nie wiem, czy to Żabka w sumie. No dobra, jaki, jakiś sklep monopolowy. Znaczy ogólnie sklep, o. Dlaczego od razu powiedziałem monopolowy?
A, ale to by nie był głupi pomysł. Dobrze.
<laughs> Tak, patrzysz na mnie, mówisz nie, na trzeźwo faktycznie to nie, to dawaj coś.
To ja dokonam zakupu. To już ty powiedziałeś.
Nie, no czekaj, no to jest dobrze. Jak tam u ciebie się jeździ, po lewej czy po prawej?
Normalnie po prawej.
A, czyli jak jadę po lewej, to tak dziwnie wygląda dla ciebie.
No troszkę.
Spokojnie, wszystko pod kontrolą. <clears throat> Chwila. Zaraz będziemy tutaj na miejscu, o. Tu jest, o, widzisz? O, proszę bardzo, jest sklep.
To ale wysiądź pierwszy, co? No proszę, jak ładnie zaparkował.
Widzisz? Ty, ale nie zamknąłeś drzwi. O.
<laughs>
Bez jaj. <laughs> Włączył alarm.
O Boże. Weźmiemy sobie, nie wiem, mrożony groszek?
Alarm się włączył. Co? Nie wiem.
Mrożony groszek?
Mrożony groszek. O.
O, ulubione słodycze ćpunów i dzieci.
<laughs> Co?
<laughs>
Jak tam? Kupiłaś sobie coś tam, co chciałaś?
Ech.
Dwa piwka wypiłem. Elegancko. Od razu mi lepiej.
O, ja mam pomysł, o czekaj.
Jak mi jeszcze zdradzisz, jak się tego używa, co się kupiło.
<laughs> Nie wiem, o czym mówisz. Już?
No, jak ja mam użyć tego, co żem kupiła? Kulturalnie.
E, więc tak, wyjdźmy najpierw, chodź stąd.
Mówisz, że w sklepie nie wolno.
No. Chodź tutaj, ja ci, o, otworzę ci drzwi, jestem dżentelmenem. Proszę bardzo.
Mm, dziękuję.
Widzisz?
Znowu mnie położysz? No, jasne.
<laughs> Ale co ty robisz?
Dobra, kulturalnie sama wysiądę.
<laughs> Nie no, poczekaj. <laughs> Nie.
<laughs>
Nie umiesz normalnie to. Kobieto, nie umiesz wsiąść do auta, czy jak?
Nie.
Dobra. Teraz musimy znaleźć takie miejsce, w którym można no, delikatnie spożyć alkohol.
Um, Okej. Teraz mnie wywiezie w jakiś szczer...
W sumie nie tylko, różne rzeczy można... Co?
Mm, różne rzeczy można spożyć.
O, było otwarte, widziałaś?
Tak, tak.
Znaczy, były delikatnie otwarte. O. Jak wysiądziesz z auta, o, klikniesz sobie M, później na ekwipunek, później przekąski, to później masz Pisswiser. I, i o, robisz tak, widzisz? To jest romantyczna randka, widzicie? Tak się robi. Jak chcecie wyrwać dziewczynę, to od razu. Naprawdę. Ferrari, do tego jakiś monopolowy tani.
Bardzo tani.
<laughs> Bardzo tani monopolowy. Jest okej.
Piwo za trzy dolce.
Tak jest. Ale ma, czekaj, otworzę ci drzwi, żeby nie było. O.
Czekaj, bo ja tu mam ten jeszcze. O.
Proszę bardzo. <laughs> Mam jeszcze.
To ja zapalimy.
Jeszcze papieros, jeszcze papieroska zapali, kurczę.
No a jak?
Już? Nie pal wszystkich.
No to tam wiesz. Nie, no to przecież jednego wypaliłam, co ty to?
Dobra, wsiadaj. Trzy, dwa, jeden.
Ech.
Startujemy.
Ci mówi, że ja w szpilkach to nie umiem.
No. No jedziemy, jedziemy. O, proszę. O! Czekaj.
Ty.
Troszkę mnie miota. To to niskie zawieszenie. Ej, kurczę, jestem trochę pijany chyba.
Ja nie wiem, ale wypiłam trzy te piwa i nic.
Naprawdę. Jak nie, znaczy też mnie nic, ale jak jadę autem, to mnie ten skręca, wiesz, tak samo.
Aha, okej.
Samo od siebie, jestem chyba delikatnie wstawiony.
No.
Ledwo, ledwo co minąłem gościa.
Jak kulturalnie. I panią.
<laughs> Nie krzycz tam kobieto, no to nie moja wina. <clears throat> Widzisz, o, widzisz, właśnie, wykupiłem dla ciebie lot widowiskowy. Wiesz?
Jezu, no.
Z dachu na parter, rozumiem.
Zapraszam. Tutaj zaparkuję, bo tam nie można parkować. Chodź tutaj.
Mhm.
Albo idź, wchodź pierwsza.
Mm.
<laughs>
Serio? Ach, ta. Też se popatrzę, a co się będę żałować.
O, muszę patrzeć w górę drabinki.
<laughs> Dobrze, jedna zaliczona.
Okej.
Mamy tu następną? Mamy.
Nie, no teraz ja chcę pierwszy.
No dobra.
<laughs> Proszę.
Ej.
Chciałem cię zatrzymać, przepraszam.
Kurde. <laughs>
To w ganianego gramy, wiesz, tak żartowa-, tak żartobliwie. O! <laughs> Nie szkodzi. To był taki żarcik.
Tu się da wejść?
Mam mocne, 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 twarde nogi mam.
Nie.
Spokojnie, chodź tu.
Ja cię.
To są śmigliki. O.
No.
Tutaj. I będziemy, będziemy mieli lot widowiskowy. Jadę, śmiało.
No staram się.
Użyj klamki.
<laughs> O.
Nie, w drugą. Czekaj. O. O! Patrz. Ej, ten autobusista coś zrobi źle, zobacz. A nie, on jakoś krzywo jeździ. No. Dobra.
E, druty wysokiego napięcia?
Co?
Te sprawy?
Druty? Nie, nie ma druta. Czekaj.
<coughs> No tak.
Spokojnie, spokojnie, już będzie, zaraz będzie lot widowiskowy, już. <clears throat> Jestem pod kon-, już kontroluję to.
<laughs>
Nie, tutaj, tędy może polecimy. Zmieniłem zdanie. Dobra. To jest komisariat policji, to nie. Nie ma nic ciekawego kompletnie. Proszę bardzo. Podziwiamy widoki, elegancko, ładnie.
Ach, ach.
Widzisz? Zaraz będzie wschód słońca, to nie ma akurat wschodu, także przykro mi.
Jak się romantycznie zrobiło.
Na wschód to trzeba poczekać. A my nie mamy czasu.
No nie, nie. Bo to są te randki ekspresowe.
O. Randki, tak. Bardzo ekspresowe. Czy to można lądować na takich rzeczach?
Ja się zastanawiam, czy tam się da wejść w ogóle na to.
Na co?
No na tego żurawia.
Spróbuję cię zrzucić jako piersią. Poczekaj chwilę. Zobacz, czy tam dobrze stoimy.
Nie stoimy wcale.
<laughs> No to będziesz musiała wysiąść w locie przecież chyba.
No to dajesz.
Poczekaj chwilę, tylko muszę jakoś tam... E, jeszcze nie powiedziałem, ale okej.
Ale stoję.
Dobra, widzisz? Teraz przesuń się trochę, przesuń się tam do przodu.
Ha, ha, ha.
O.
Czekaj.
O kurczę.
Jezu, nie po tym.
Nie, nie po tym, tam do środka wejdź, co ty robisz? Jezu, zabiję ją zaraz.
<laughs> No nie mogę z tego zejść.
No co za... Za dziewczynka, no.
No centralnie, mogę iść tylko po tym.
E, potknąłem się!
Au.
<sighs>
Okej. Oj, nieważne! O kurde.
Mówiłam, że tam będę miała lot widowiskowy z, z tego, z dachu aż na, na sam dół.
Eee, ten, możesz mnie... <laughs> Możesz mnie zeskrobać z asfaltu?
<laughs> Chyba ty mnie. <laughs>
Co to się zeskroba... A, też umarłaś?
No, ale spoko.
No dobra, nie, nie szkodzi, słuchaj. Zaraz będę miał tutaj kolejną limuzynę dla nas. O. Już jadę, już po ciebie jadę. To?
Nie, nic tego.
Nic?
Budka.
Dobrze, zaraz będę, zaraz będę po ciebie, tak. Już mam auto ładne. Już podjeżdżam. A ty jeździsz na motorku już.
No.
Możesz zejść? O. Tu mam ładne auto.
Tak, mogę.
Widzisz? Zapraszam.
No, już.
Proszę bardzo, zapraszamy. Cyk. O. I teraz wezmę cię, czekaj, gdzie cię wezmę, zaraz, zaraz cię wezmę gdzieś, czekaj.
<laughs>
Eee, hmm. Hmm. Co my tu mamy ciekawego? Co by ci tu można pokazać? O, tutaj na pewno ci się spodoba.
Hmm.
O, proszę bardzo. Piękne, fajne miejsce.
Aż się boję.
Ja też.
<laughs>
Nie no, bardzo sympatyczne, romantyczne miejsce, jak najbardziej.
Mhm.
I on jedzie pod prąd chyba.
Nie.
Nie, faktycznie. O.
A, z jednorożcem. Świetnie.
<laughs> Co? Wchodzisz? Kurczę, czekaj. Dobra, przepraszam. Już, już po kobietę muszę podejść.
Chciałabym wysiąść. O. Czekaj, bo mi się postać zbagowała. Dobrze, to idziemy potańczyć w takim razie.
Oj. Ty siedzisz w aucie?
Nie.
O, wysiadłaś.
No.
Zbadżyło ci postać. Bo byłaś w aucie przez chwilę.
Aha.
No. Dobra, chodźmy tutaj. Ale cię, ale cię ladży normalnie. Skaczesz tutaj z lewa na prawo. O, możemy wejść.
<laughs>
Dobra. Śmiało, śmiało.
Dlaczego on taki przerażony? Jak...
Dostał w twarz. O, dzień dobry.
Siemanko, czy ja mogę zamówić drinka?
Myślę, że tak, możesz to zamawiać chyba. Albo nie, bo dostał w pysk ten ochroniarz.
Ja mogę.
Tak? No to słabo. Czekaj, ja tu zrobię zaraz porządek, tak nie może być. Sekunda. Tak nie mogą nas tolerować.
No ja po prostu, ja już nie mogę, nie? Ja, ja muszę, muszę sobie ulżyć dzisiaj.
Jaki mam lipstick na twarzy. No przecież ona jest goła, czemu do niej strzelasz? Jest bezbronna. Hello?
Co jest? Oni, oni wstają. Co ty jej zrobiłaś?
Ja nic.
Normalnie zestrzeliłem babkę, ona wstała.
Ja cię, tu jest szatnia.
Gdzie ty weszłaś? Co ty tam wchodzisz? Halo?
Oni mają boa. Boa, boa mają.
Boa! <laughs> Mają boa.
<laughs> Boa.
A tu mają misia pluszowego, zobacz.
A tam misia. Jest scena. Mogę potańczyć?
Tu pytąg jest.
Da się jakąś interakcję z tą rurą zrobić?
Cena? Pewnie, że tak.
Nie da się. Łe. Łe, nie fajnie.
O, przepraszam. <laughs> Nie bij mnie! Ała!
Możesz przestać?
Jezus! Ała, uderzyła mnie.
Znowu? Idź mi stąd, scenę mi zabierasz.
Nie jest... Jesteś wulgarna.
No.
O.
To źle?
Ała, uderzyłaś mnie jakimś cudem. Co ty robisz?
Ciekawe jakim.
Co ty robisz? Jak ty tam weszłaś?
Gdzie?
No przeskoczyłaś to. O, tak, dobra.
Gdzieś nie przeskoczyłam, stoję tu przecież.
Patrz, tu jakaś pani leży. O, dobra, okej, nieważne. Chodźmy. Chodźmy stąd, bo się zrobiło niebezpiecznie. O Jezu, ona pistolet wyjęła.
<laughs>
A! Dobra! Strzelam! Wezmę pistolet jakiś, może.
Serio? Przecież ja nic nie robię. Co ty to?
Czekaj. Pukawka! Szybko! Dobra, rany. Przeładowuję. Muszę jakiś pistolet lepszy znaleźć, jest taki mocno. Dobra, wyłazimy stąd, bo się zrobiło niebezpiecznie, wiesz? Ja nie wiem, to te, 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 te randki z tobą to jakieś ostatnio niebezpieczne.
No nie?
O! Reanimuj mnie, usta, usta czy coś. Come on.
Czekaj, idę, idę. O, nie zdążyłam, przepraszam.
Zwłok, moja zwłoka zniknęła, czyż nie? Idę tam do ciebie, zaraz ci pomogę. Zaraz ci odbiję. Znaczy ten, w sensie ja ci odbiję, nie że tobie odbiję, tylko że ja ci odbiję. O, śmigłowiec wylądował. Policyjny.
Fascynujące.
Poczekaj chwilę. Nie, teraz nie, teraz leci jednak. Co jest grane z tymi śmigłowcami, ja nie wiem.
Czekaj, bo ja tu wjechałam w jakieś slumsy.
Boże, ale, to, ale normalnie ladży, normalnie. Ty przed chwilą tu byłaś i teraz cię nie ma.
Ci mówię, że w slumsy wjechałam.
Slumsy?
No.
Ty chyba dalej jedziesz, bo widzę, że...
Gdzie jesteś? Aha, tam jesteś. A! E, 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 e.
<laughs> Co?
Lewitujesz mi przy samochodzie.
<laughs>
Już nie.
Właśnie mówię, że coś się dziwnego dzieje. Bo ty byłaś zaparkowana tutaj tym autem, mówię, kurczę, ona pewnie się zladżyła, pewnie już daleko jest, jest daleko stąd, już gdzieś tam uciekła, nie?
No.
Ale skoro ja cię widzę, to spróbuję cię wyciągnąć z auta.
<laughs> Okej.
O nie. To się porobiło się się. Dziwne rzeczy się dzieją. No dobra, to co? Tym symbolicznym akcentem, myślę, randkowym. Jak ci się podoba randka, powiedz?
No, było bardzo ten, ekscytująco, wybuchowo i w ogóle i romantycznie.
Romantycznie, nie?
Bardzo, bardzo. <clears throat> Tak.
Bardzo było, nie? Było bardzo, bardzo, tak. Dobra, tym symbolicznym akcentem kończymy.
<laughs>
Dziękujemy. Dajcie znać, jak wam się podoba randka. Myślę, że takich randek powinno być więcej.
Tak.
Tak.
Myślę, że jest jeszcze dużo miejsc w tym świecie, których,
I dużo kobiet. A, tego nie miałem nie mówić. Holender.
<sighs> w których chciałbyś mi pokazać.
<laughs> Dużo kobiet jest jeszcze.
Tak. Ja też chcesz mi pokazać? Coś sugerujesz?
Tak, oczywiście. Oczywiście. O, same kobiety teraz mam na chodniku, wiesz?
Tak? O, proszę.
No. Wszystkie się do mnie uśmiechają.
O.
O, znalazłem limuzynę nawet. Wiesz o tym?
No to teraz już wiem.
Idealna limuzyna, w sam raz dla sześć, szesnastora.
<laughs>
O, dobra. Trzymajcie się, papa.
Pa!